To jest takie przystojne. Jola, bycie w tej samej klasie co najlepsza przyjaciółka jest niesamowite. Czemu ona też lubi Sławka? O, wybacz, Jolu. To był wypadek. O, Ewa, cześć! Najlepsze psiapsi na zawsze? Jasne. Brakuje ci koszulki z jego twarzą. Wow, to było świetne.
Bądź ostrożna. Rozejrzyj się.
Jolu, Jolu! Ach, nie dam rady. Sandra.
Huh?
O, Ewcia. Co, potrzebujesz rady, żeby ubierać się tak, żeby nie myśleli, że jesteś bezdomna? Nie, muszę z tobą porozmawiać. Lubisz plotkować, prawda? O, brzmi jak niezła historia miłosna. U, nie mów mi, sama to zrobiłaś, co? No patrz, nie zdara ze mnie. Teraz nie będziecie razem. A może jednak? Nie, Sławku, nie, nie, nie idź. O, patrz, to on, łamacz złamanych serc. Rycerz porzucił swoją księżniczkę. Co teraz?
Nie smuć się.
Dobra, mdli mnie to, idziemy stąd.
Mam pomysł. Teraz dostaniesz prawdziwe zdjęcie.
Cześć, Sławku. Upiekłam kilka babeczek i myślałam, czemu nie ugościć najlepszego kolesia?
O, dzięki, Ewo.
Masz tu coś, pomogę ci.
Dziękuję, już rozumiem. Muszę lecieć.
Znowu ty. Co, więcej plotek? Nie, potrzebuję pomocy.
Czy napisałaś esej?
Tak, nie spałam całą noc. Sławku! Spójrz, nagrałam nowego TikToczka, musisz zobaczyć.
Wow.
O, Jolu, słyszałaś? Odwołali egzamin. Czyś ty oszalała? To już koniec, hipokrytko. Co ja ci niby zrobiłam?
Przestańcie, dziewczyny!
Jolu, Ewo, wystarczy! Wyjść z klasy, już!
Co zaszło między tobą a Ewą?
Ew.
Czy mogę kontynuować?
Nie wchodź.
Co zamierzasz?
Zaufaj mi. No dalej. O, czegoś brakuje.
Huh?
Suszymy ząbki. Dlaczego ona jest taka niemiła?
Ale to był twój pomysł. Dlaczego zniżasz się do jej poziomu? O nie.
Co jest?
Get some sleep. You need it more than me. Try to count in sheep. It always works with me.
Przegraniec. Ale zawsze mnie wspierała. Była przy mnie. Sprawiała, że się uśmiechałam, nawet gdy czasy były ciężkie. Co ja zrobiłam? Zejdź proszę, jestem na dole. Potrzebujesz czegoś? Ja chciałam przeprosić. Byłam po prostu zazdrosna o ciebie i Sławka. Widziałam, jak na ciebie patrzył. Chciałabym, żeby ktoś patrzył tak na mnie. Więc chciałam ci go ukraść. Przepraszam. Nie zasługuję na to, by być twoją przyjaciółką. Nie, ja też przepraszam. Nie wiedziałam, że to jest takie trudne. Psia psi na zawsze. Na zawsze. Cześć, Sławku.
Oj, Jolu, wyglądasz, jakbyś była w lepszym humorze niż wczoraj.
Tak, wiele rzeczy się ułożyło.
Ewo?
W porządku, Sławku. Rozmawiałyśmy i znów jesteśmy przyjaciółkami. Jestem szczęśliwa, że moja przyjaciółka ma fajnego chłopaka. Hej, podobał ci się nasz filmik? Nie zapomnij zasubskrybować. Jak myślisz, kto lepiej pasuje do Sławka? Ja? Czy Ewa? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij obejrzeć innych filmików.